Ostatnio sprawdzaliśmy, jak wypada piwo za czternaście złotych, czy warto je wypić. Dzisiaj mamy kopię tego samego piwa, no może nie tego samego, ale tego samego stylu, czyli belgijskiego ale, za prawie trzy razy mniej. Piwo można kupić za około cztery złote, cztery z groszami. Czy to piwo ma szansę zbliżyć się chociaż do swojego pierwowzoru? Chcesz wiedzieć? Oglądaj dalej to wideo. Etykieta Triple Blond przedstawia się bardzo atrakcyjnie ze względów marketingowych. Trzy blondynki przykuwają oko, ładny niebieski odcień i zupełnie nowatorskie podejście do tego, czym jest piwo w Polsce. Triple Blond, fajna gra słów. Myślę, że etykieta bardzo na miejscu. I witamy z niespodzianką. I witamy z drugą niespodzianką. Borsuk, jak znajdujesz to piwo?
Znajduję je na stole.
Wiesz, co ci zaraz powiem.
Mm.
Głośniej.
Znajduję je na stole.
Oczywiście mikrofon jest tu ustawiony w trybie automatycznym, więc to, że mi się wydaje cicho, to nie znaczy, że jeszcze tam będziesz tak strasznie, ale mimo wszystko. Borsuk, mówisz do widzów, nie do mnie.
Dobrze, przepraszam. Ale
Triple Blond. Dzisiaj Borsuk powie nam, jak smakuje Triple Blond.
skoro jestem blondynką.
Podobają ci się panie z etykiety?
Mhm.
Tak? Utożsamiasz się z nimi?
<laughs> Raczej nie.
Piwo pachnie mocno drożdżowo. Lekko słodko.
Mhm. No słodko tak, ale nie wiem. Drożdżowo?
Znowu mówisz pod nosem.
Słodko tak, ale drożdżowo?
Ale bez sensu jest powtarzanie.
Ale ja nie się pytam, nie powtarzam.
Tak, drożdżowo.
Nie znam się. Dobra, polejemy.
Nie wiesz, jak pachną drożdże?
No wiem. Przecież. Nieraz się drożdżówkę robiło, nie? O.
Guma balonowa. Jest to ewidentny zapach gumy balonowej. I teraz mm,
Nie umiem. A? No.
Borsuk spienił piwo dodatkowo. Ja tego nie robiłem. Mamy piwo w delikatnie różnych temperaturach. Tamto jest cieplejsze. Więc moje chłodne paradoksalnie nie powinno się pienić, a nawet się pieni. Natomiast w cieplejszym piwie hmm, pianka znikła do zera w przeciągu W przeciągu sekund.
W ogóle. Nie ma. No.
Natomiast w tym chłodniejszym, no jest taka drobna, ale, ale też zobacz, znika.
Słodziutko. Mhm.
Zaraz jej nie będzie.
No.
Słodziutko to jest ewidentnie guma balonowa Kaczor Donald.
Mhm. No tak. Ty masz rację.
I taki... Hmm, jaki to jest zapach? To jest rozpuszczalnik.
Mhm. Taki trochę mi też tak pod... podlatuje, że tak brzydko powiem.
Cornelius Triple Blond. Guma balonowa i rozpuszczalnik.
Mieszanka wybuchowa. Że to się okaże.
Ale nie, nie, bardzo nieprzyjemny ten jest zapach. Teraz mm, po chwili mm, rozpuszczalnik zaczyna brać pierwszy prym, więc
Mhm. Tak.
zapach. W zasadzie ja nie muszę, nie muszę, no nie wiem, za chwilę yy, wypijemy tego troszkę więcej i, i wydamy jakiś tam werdykt ostateczny, ale już w tej chwili mogę powiedzieć, dołóżcie dychę i kupcie Grand Cru.
Smakuje też. Mhm. O. Ble. <laughs> Nie jest dobre.
Smakuje też jak guma balonowa.
Ja ten rozpuszczalnik czuję.
Rozpuszczalnik czuć.
Ja już teraz w ogóle tej,
Przeważa.
tej gumy balonowej w ogóle nie czuję. Już teraz. Jest.
Jakaś tam goryczka.
Nie no, to śmierdzi.
Borsuk nie przebiera w słowach, ale ja wcale się nie dziwię, on ma rację. No. Tak, piwo śmierdzi.
Mm. Jest niedobre.
Hello Cornelius, śmierdzisz. No przykro mi to mówić, ale nie jest to zapach, którym bym się raczył.
Mm-mm.
To jest takie trochę wajcenowe, ale
Nie wiem, dla mnie jest fu. <laughs> Szczerze. Nigdy więcej go nie kupisz.
tak.
No, też tak myślę.
Nigdy więcej go nie kupię, to prawda. Mm. Choć w internecie krążą plotki, że niektóre warki faktycznie są trochę lepsze, niektóre są trochę gorsze, ale mm, prawdę mówiąc, jeżeli ktoś mówi, że to jest podobne do takiego dobrego Belga, to chyba go nie pił.
Nam trafiła się gorsza.
No, I don't think so.
Mm.
Wali rozpuszczalnikiem. Czuć alkohol mocno. dziewięć procent, tak? Bo
Tak? Dziewięć?
nie czytałem etykiety. Ba, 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 ba.
Ekstrakt osiemnaście i jeden.
Swoją drogą podawać w temperaturze osiem dziewięć stopni, no więc... Mm, wiecie, dlaczego piwa się schładza do bardzo niskich temperatur? Tak, żeby nie czuć. Nawet jak najpodlejszą wódkę zmrozicie, to będzie wchodzić dobrze. Mm. A może osiem dziewięć stopni to nie jest przesada, ale im, im mocniejsze piwo, tym powinno być cieplejsze. No. Wydaje mi się, że dziesięć dwanaście byłoby tu odpowiednie. No, nie mierzymy tego w żaden sposób. Być może czas będzie się zaopatrzyć.
Hmm, ale...
Yy... Tak, ale blondynki z kluczykami nie wolno przy tym piwie trzymać.
No i też kobiety w ciąży. <laughs>
To istotna informacja. Tego piwa nie mogą pić kobiety w ciąży, w przeciwieństwie do innych piw.
Nie, ale no pierwszy raz, szczerze, no pierwszy raz spotykam się z takim znaczkiem na piwie. Takim oznakowaniem. To jest piwo dla blondynek, tak?
Nie wiem, czy ja je dokończę. To chyba pierwszy raz. Pierwsze piwo, którego tak szczerze, szczerze nie mam ochoty dokończyć. Mm.
Mm. Ale to już chyba skończymy.
Odradzamy.
Odradzamy.
Zdecydowanie odradzamy.
Zdecydowanie, tak. I stanowczo.
To tyle.
Bye.
Cześć.
<laughs>